Proszę Państwa, swoje wystąpienie podzieliłem na trzy części. Chciałem się odnieść do kształcenia lotniczego w Polsce. Sądzę, że za mało na co dzień o tym mówimy. Kształcenia lotniczego na Politechnice Śląskiej i zasadniczego tematu mojego wystąpienia, czyli kształcenia lotniczego w czasach pandemii, regulacje prawne, dobre praktyki. Proszę Państwa, obecnie mówiąc o kształceniu, należy wziąć pod uwagę uczelnie wyższe i szkoły średnie, gdyż w tych instytucjach jest realizowane szkolenie w odniesieniu do personelu lotniczego. Jeżeli chodzi o uczelnie wyższe i szkolenie pilotów, kształcenie pilotów, w ciągu ostatnich lat nastąpiła istotna zmiana. Poprzednio liderem w tym kształceniu była Politechnika Śląska, Lotnicza Akademia Wojskowa. Obecnie do tego grona dołączyły Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Chełmie, Politechnika Śląska, Politechnika Poznańska. Jeżeli mówimy o mechanikach lotniczych, o mechanice lotniczej, to w zasadzie każda uczelnia wyższa, techniczna prowadzi specjalności, bądź też realizując inne specjalności zawierające aspekty związane z kształceniem personelu lotniczego. Na slajdzie podkreślone są nazwy uczelni, które dysponują certyfikatem Part 147 i mają możliwość z jednej strony prowadzenia kształcenia na poziomie uczelni wyższej, z drugiej strony realizacji szkoleń do poziomu licencji mechanika lotniczego odpowiedniej kategorii. Przepraszam bardzo. Proszę Państwa, uzupełnieniem tego pakietu ośrodków kształcących personel lotniczy są szkoły średnie. Obserwując ostatnie lata, mogę stwierdzić, że liczba tych uczelni kształtuje się szkół na poziomie 30. Niestety tylko 3 szkoły średnie posiadają aktualnie certyfikat Part 147 i mogą prowadzić szkolenie do poziomu licencji mechanika lotniczego. Należy również tutaj podkreślić, że podstawa programowa, która jest realizowana od lat w tych szkołach, nie jest w pełni kompatybilna z programem określonym w parcie 66, załącznik 3 dla osób szkolonych do poziomu licencji mechanika lotniczego.
Proszę Państwa, Politechnika Śląska jest uczelnią, która funkcjonuje od 75 lat. Dysponujemy 13 wydziałami, 3 centrami i w zasadzie na każdym wydziale realizowane są przedmioty, specjalności bezpośrednio powiązane bądź też pośrednio przygotowujące specjalistów lotniczych. Ja odniosę się do kształcenia na Wydziału Transportu i Technologii Lotniczych, gdzie realizujemy dwie specjalności: mechanika lotnicza i nawigacja lotnicza. Studenci na tych specjalnościach mają możliwość zdobywania licencji pilota, poziom Frozen ATPL oraz mechanika lotniczego, kategoria B1.1, B1.2 lub B1.3. Proszę Państwa, jak duży jest to wysiłek realizowany przez zarówno studentów, instruktorów, jak i wykładowców Politechniki Śląskiej, niech świadczy fakt, że na obu stopniach studiów studenci realizują 3000 godzin zegarowych szkolenia w ramach studiów oraz 750 godzin w ramach szkolenia teoretycznego. Ponadto studenci będący na profilu pilotażu zobowiązani są do zdania języka angielskiego na czwartym poziomie ICAO. Jeżeli chodzi o specjalność mechanika lotnicza, podstawa programowa studiów zawiera podobną ilość godzin, natomiast studenci ci, zdobywając licencję mechanika lotniczego kategorii B1.1 silnik turbinowy, realizują 1600 godzin lekcyjnych szkolenia teoretycznego oraz 1200 godzin szkolenia praktycznego w ośrodku uczelnianym oraz instytucjach zewnętrznych. Ponadto zobowiązani są do zdania 13 modułów w ramach egzaminów teoretycznych. Proszę Państwa, szkolenie praktyczne na Politechnice Śląskiej opiera się na Centrum Kształcenia Kadr Lotniczych Europy Środkowo-Wschodniej Politechniki Śląskiej oraz dwóch ośrodków szkolenia lotniczego ATO PAR 147, Organizacji Zarządzania Ciągłość Zdatności do lotów CAMO, Organizacji Obsługowej PART-MF. Dysponujemy również bazą szkoleniową w postaci warsztatów mechanicznych, warsztatów lotniczych oraz infrastruktury lotniska Gliwice. Praktyczne szkolenie lotnicze w ramach uczelni odbywa się poprzez zastosowanie symulatora FNPT-2. Posiadamy również w naszej dyspozycji samoloty AT-3 oraz infrastrukturę lotniska Gliwice.
Proszę Państwa, jesteśmy ośrodkiem młodym. Powstaliśmy 3 lata temu, w związku z powyższym nie jesteśmy w stanie realizować pełnego szkolenia do poziomu ATPL tylko i wyłącznie na bazie naszego ośrodka. W związku z powyższym część szkolenia realizujemy na lotnisku Katowice-Pyrzowice. W tym roku część szkolenia odnoszącego się do szkolenia na wielosilnikach, szkolenia IR realizujemy w oparciu o ośrodek szkolenia lotniczego Adriana Aviation. Podobna sytuacja odnosi się do mechaników lotniczych. Zdecydowaną większość szkolenia, około 70%, realizujemy w oparciu o nasze warsztaty i infrastrukturę lotniska Gliwice. Natomiast wymagane przepisami szkolenie zewnętrzne w organizacjach Part 145 realizujemy w oparciu o firmy LineTech i LS Technics. Tutaj pragnę podkreślić bardzo owocną współpracę między uczelnią a tymi firmami i podziękować za pomoc, którą co roku od tych firm otrzymujemy. Proszę Państwa, działamy w trudnym, szczególnie trudnym środowisku, środowiska COVID-19. Od samego początku obserwujemy również zmianę w naszym ustawodawstwie, przepisach obowiązujących w naszym kraju, odnoszących się niemalże do wszystkich sfer życia, w tym działalności lotniczej. Tymi najważniejszymi są dwie ustawy, które przedstawiłem na slajdzie. Dokumentami uzupełniającymi były ponad 50 rozporządzeń, które bezpośrednio lub pośrednio odnosiły się do działalności lotniczej. Na szczególną uwagę zasługują decyzje prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego, będące wynikiem analizy sytuacji, jaka zaistniała po 1 marca bieżącego roku, to te rozporządzenia, podjęte decyzje pozwoliły nam na realizację szkoleń teoretycznych, praktycznych, przy uwzględnieniu oczywiście powszechnie obowiązujących ograniczeń. Proszę Państwa, sytuacja ta również nie została bez znaczenia, bez śladu dla Politechniki Śląskiej. Rektor Politechniki Śląskiej wydał ponad 10 zarządzeń dostosowujących Politechnikę Śląską do sytuacji panującej w kraju.
Obserwując ostatnie miesiące, sytuacja na Politechnice Śląskiej, biorąc pod uwagę poziom zagrożenia, kształtowała się na poziomie drugim i trzecim. Biorąc pod uwagę zarządzenia, ograniczenia wprowadzone przez rektora, niemożliwe byłoby realizowanie normalnego szkolenia teoretycznego i praktycznego wynikające z międzynarodowych i krajowych przepisów lotniczych. W związku z czym wystąpiłem do rektora o stosowną zgodę i taką otrzymaliśmy przy poważnych ograniczeniach. Jednym z nich jest ograniczenie grup praktykantów do 5 osób. Istotnym również jest to, proszę Państwa, że otrzymaliśmy zgodę na realizację egzaminów teoretycznych w ramach organizacji PART 147 dla grup mechaniki i eksploatacji lotniczej. Kolejnym rezultatem tych działań było opracowanie i wydanie regulaminów do realizacji działań przez poszczególne ośrodki szkolenia lotniczego, wewnętrzne elementy, w których realizujemy praktyki. Regulaminy te odnosiły się przede wszystkim do nadzoru nad szkoleniem, obowiązków osób prowadzących zajęcia, obowiązków osób szkolonych, zapewnieniem odpowiednich standardów pomieszczeń, standardów higieny w czasie realizacji szkoleń praktycznych zarówno pilotów, jak i mechaników lotniczych. Proszę Państwa, każde szkolenie poprzedzone jest wystąpieniem z wnioskiem do odpowiedniego dziekana, dyrektora centrum, który ma w swoich kompetencjach dane ośrodki, laboratoria, o wyrażenie zgody na przeprowadzenie zajęć na kolejny tydzień. Każda z osób uczestnicząca w tym szkoleniu była zobowiązana do podpisania określonego oświadczenia, w którym były pytania odnoszące się do stanu zdrowia, jak również kontaktu z osobami narażonymi na koronawirusa. Efektem tych działań, proszę Państwa, było to, że w ciągu ostatnich 6 miesięcy naszej działalności 16 studentów z własnej woli powiadomiło nas o tym, że prawdopodobnie są zagrożeni wirusem i te osoby nie przystępowały do szkolenia, ich szkolenia przesuwaliśmy. Na szczęście tylko w jednym wypadku to się potwierdziło. Potwierdzenie chyba słuszności tych działań również jest to, że w tym okresie ani razu nie byliśmy zmuszeni do zawieszenia działań ośrodków, praktyk wskutek oddziaływania koronawirusa.
Proszę Państwa, wprowadziliśmy również instrukcję organizacji i prowadzenia zajęć wideo. Takim impulsem do wprowadzenia tej instrukcji była decyzja prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Chcąc zapewnić odpowiednią jakość przekazu, jakość szkoleń, optymalizację treści przekazywanych, a przypomnę, że ta sytuacja była dla nas również zaskoczeniem, byliśmy zmuszeni przygotować nowe formy szkolenia, których do tej pory nie realizowaliśmy albo one były realizowane w ograniczonym zakresie. Z uwagi na to, że zintegrowane szkolenie, które realizujemy w odniesieniu do pilotów, jak również szkolenie odnoszące się do mechaników lotniczych, czy też egzaminy były realizowane w ramach zajęć stacjonarnych. Treści zawarte w tej instrukcji, jak Państwo widzą, odnosiły się zarówno do sprzętu, jakości sprzętu, który używaliśmy, jak i transparentności zajęć oraz możliwości udokumentowania, że zajęcia te zostały przeprowadzone zgodnie z obowiązującymi przepisami lotniczymi. Proszę Państwa, każdy z wykładowców na zakończenie zajęć był zobowiązany do przedstawienia poza dokumentami dotychczas obowiązującymi stosownego raportu, jak również ankiet wypełnionych przez studentów, w których wyrażali swoją opinię odnoszącą się do jakości realizowanych zajęć. Proszę Państwa, w ramach codziennego szkolenia praktycznego i teoretycznego uczelni, jak również i w czasie realizacji naszych zajęć obowiązują określone procedury. Procedury te odnoszą się przede wszystkim do sprawdzenia danej osoby, która ma wziąć udział w zajęciach odnośnie stanu jego zdrowia, stanu temperatury, jak również utrzymania w należytym stanie pomieszczeń, w których realizowane są te zajęcia. Mam na myśli tutaj przede wszystkim wietrzenie pomieszczeń, wietrzenie kabin statków powietrznych, jak również i odkażanie tych pomieszczeń. Od niedawna, proszę Państwa, mamy w naszej dyspozycji ozonator, urządzenie skonstruowane na Wydziale Mechaniczno-Technologicznym Politechniki Śląskiej. Używamy tego urządzenia do odkażania, codziennego odkażania pomieszczeń po zajęciach, pomieszczeń warsztatowych. Obecnie testujemy to urządzenie również w odniesieniu do kabin statków powietrznych.
Proszę Państwa, sądzę, że Państwo również tego doświadczyliście, że jednym z największych wysiłków w sensie ekonomicznym było zapewnienie odpowiednich środków ochrony osobistej dla studentów, wykładowców realizujących zajęcia teoretyczne, zajęcia praktyczne, egzaminy w ramach Politechniki Śląskiej. Proszę Państwa, najlepszym dowodem na to, że chyba osiągnęliśmy cel zamierzany, że te wysiłki, które zostały położone przez uczestników szkolenia, organizatorów szkolenia, jak i uczelnie, biorąc pod uwagę koszty finansowe, skutki ekonomiczne, jest to, że w bieżącym roku na dzień 15 listopada zrealizowaliśmy 1896 godzin szkolenia praktycznego pilotów, który jest w dalszym ciągu realizowany i wszystko wskazuje na to, że wykonany plan zamierzony na ten rok. Zrealizowaliśmy 11 752 osobogodziny w odniesieniu do mechaników lotniczych. Tutaj pragnę podziękować szczególnie firmom Linetech, LS Technics, które nie przerwały tego szkolenia i po wznowieniu działalności w miesiącu wrześniu nasi studenci powrócili do tych ośrodków i mamy możliwość realizacji tych praktyk. W przypadku, gdyby taka sytuacja nie nastąpiła, gdyby te firmy nie wyraziły zgody na kontynuację praktyk, nie osiągnęlibyśmy zasadniczego celu w stosunku do grupy studentów studiów magisterskich, to jest zrealizowania podstawowego warunku 470 osobogodzin praktyk w ośrodku PART 145. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę. Przepraszam za drobne problemy. Życzę Państwu zdrowia i powodzenia w działalności lotniczej. Dziękuję bardzo.